Gerber ComplEAT, czyli zestaw od Gerbera, kompletny zestaw do, od Gerbera narzędzi do przyrządzania jedzenia w terenie, jak również oczywiście sztućców, który zacząłem testować jakiś czas temu i który wydawał mi się bardzo ciekawy, ale czy to działa? Dzień dobry. Dziś o zestawie do sporządzania i jedzenia potraw od Gerbera, dość kompaktowego i ciekawie zaprojektowanego zestawu, z, który, jak twierdzi Gerber, składa się z dziesięciu narzędzi. Realnie po rozłożeniu tego zestawu możemy przyjrzeć się każdemu z tych elementów z osobna, a elementów fizycznie jest cztery. Ta szpatułka, jak ją nazywa Gerber, wykonana z jakiegoś tworzywa, z jedną krawędzią silikonową, bardzo miękką, natomiast drugą ząbkowaną, która służy nam właśnie do tego, aby operować w naszych garnkach. Możemy nią mieszać, możemy nią skrobać przy pomocy tego właśnie silikonowego fragmentu, co powoduje, że nie porysujemy sobie naszego garnka. Możemy oczywiście również przekroić coś tą ząbkowaną krawędzią po drugiej stronie. Co mamy jeszcze w zestawie? W zestawie mamy jeszcze dwa sztućce. Sztućce te są wykonane z aluminium anodyzowanego. Jest to po prostu normalny widelec i normalna łyżka. Fakt, że są z aluminium, czyli mamy tutaj dość mocne krawędzie, powoduje, że również nadają się do krojenia, pomimo tego, że nie ma tutaj ząbkowanych ostrzy, ale to działa i jest całkiem niezłe. Sztućce mają, mają taką teksturę, fakturę na rękojeściach, co powoduje, że nie są szczególnie śliskie. Wykończenie jest delikatnie matowe, jak to w, w przypadku każdej anodyzacji i dość, dość dobrze leży w dłoni. Jest to bardzo, bardzo lekkie. Ostatnim elementem tego zestawu jest tak zwany multitool, taka blacha stalowa, która pełni dwie funkcje. Pierwszą jest to, że trzyma nam w całości ten nasz zestaw po złożeniu. Jest to ostatni brakujący element. Natomiast drugi, myślę, że dość dużo bardziej istotny jest ta jest funkcja multitoola, czyli narzędzia służącego do tego, aby tutaj przy pomocy tej krawędzi można było przeciąć na przykład opakowanie z czegoś. Że mamy tutaj otwieracz do puszek czy też konserw. Mamy również tu w tej dolnej części otwieracz do butelek, a tu Gerber stworzył skrobaczkę do warzyw. Czy jest to bardzo przydatne? Nie wiem, nie mnie oceniać. Dla mnie nie szczególnie, natomiast fajnie, że coś takiego możemy mieć. Korzystając z okazji, że jesteśmy przy narzędziu od Gerbera, wcześniej używałem sporka o nazwie Devour, też od Gerbera. Jest to połączenie łyżki i widelca, czyli nie tak jak w przypadku naszego ComplEATA mamy osobny widelec i łyżkę, tutaj mamy coś pomiędzy. Bardzo lubię tego sporka, jest bardzo w porządku. Też jest wykonany z aluminium i ma analogiczne, analogiczne cechy tak naprawdę, ponieważ jego długość i waga jest mniej więcej podobna do tych sztućców, które mamy w zestawie do ComplEATA. I również mamy coś w rodzaju multitoola, w którym już skrobaczki nie mamy. W całości trzyma to tutaj element gumowy, który przy okazji tego, że powoduje, że możemy to spiąć ze sobą i mamy to w jednym kawałku teoretycznie, utrudnia to zgubienie jednego z elementów, natomiast ma jeszcze kilka fajnych cech. Pierwszą z nich jest to, że ta guma w tym miejscu dodaje tutaj oczywiście przyczepności, jeżeli chodzi o trzymanie, pewne tego trzymanie i faktycznie to trochę wnosi. Wykończenie i wykonanie jest oczywiście podobne. Drugą cechą jest to, że jeżeli postawimy takiego sporka na krawędzi, na jakiejś powierzchni, na przykład na naszym stoliku, jeżeli mamy jakiś stolik albo w jakimś, w jakimś innym miejscu, ze względu na jego wyważenie może stać na każdej powierzchni w taki sposób, aby ta część, który, którą jemy, była w powietrzu. Drugi fajny patent, który tu mamy, to fakt, że możemy to zahaczyć. Zahaczyć na przykład o nasz, naszą torbę z liofilizatem albo coś w tym rodzaju. W każdym razie służy to wszystko do tego, aby nasz spork nie musiał lądować byle gdzie i byle jak, żeby można było go spokojnie odłożyć bez obawy o, o to, że ta część, którą będziemy jeść, się ubrudzi, jak również mm, pozwoli nam za, na zawieszenie naszego sporka w taki sposób, aby nigdzie nam nie spadł, po prostu może sobie w tym opakowaniu być i nie zatonąć w jego wnętrzu. Oba te narzędzia od Gerbera przeznaczone są do dwóch różnych przypadków użycia. Jeżeli mówimy o sporku Devour, jest to normalny, podstawowy spork dla jednej osoby do użycia, po prostu do jedzenia rzeczy, które już mamy gotowe. Natomiast zestaw ComplEAT y, odpowiada na troszkę bardziej złożoną potrzebę, to znaczy potrzebujemy przygotować sobie posiłek od zera, czy też z półproduktów gdzieś w terenie i nie chcemy porysować sobie naszym metalowym sporkiem naczyń, w którym będziemy to przyrządzać, jak również pełni jeszcze oczywiście dodatkową funkcję, bo możemy połączyć te jeden ze sztućców, czy to widelca, czy to łyżki, możemy złożyć te dwa elementy i zyskujemy dzięki temu takie oto szczypce.
do wyciągania, nakładania tego, co, co wcześniej przyrządziliśmy. Kolejną rzeczą, którą możemy z tym oczywiście zrobić, to używać tych sztućców zgodnie z przeznaczeniem. Jak również oczywiście ma-, mając dwa sztućce, mogą z nich korzystać dwie osoby. W związku z tym ten zestaw jest nieco bardziej kompletny, jak sama nazwa wskazuje. Osobiście uznaję ten zestaw jako bardzo ciekawy, zaprojektowany i bardzo użyteczny oczywiście, jak najbardziej sprawdza się i daje radę. Cały ten zestaw do jedzenia, mówimy oczywiście tu, tu o Gerberze ComplEAT, waży siedemdziesiąt jeden gramów niecałe, jest dość lekki. Fakt, że sztućce w Gerber, w Gerber ComplEAT, jak również sztuciec, e, Devour są tak długie, to znaczy mają długość niecałych dwudziestu centymetrów, powoduje, że w przypadku liofilizatów oczywiście łatwo sięgnąć nam do dna tych, y, torebek, których nie musimy w związku z tym ucinać na wysokość. Y, jest to dość wygodne i dość dobrze działa, sprawdza się jak najbardziej, zwłaszcza jeżeli mówimy o sporku Devour. Te oczywiście są troszeczkę innego przeznaczenia, tutaj mówimy bardziej o przygotowywaniu sobie potraw samemu, w związku z czym mm, położono tu nacisk nieco większy na to, żeby ten zestaw był właśnie kompletny bardziej pod tym kątem, jednak same sztućce szczególnie od Gerbera Devour się nie odróżniają. Poza oczywiście faktem, że mamy osobną łyżkę i widelec, a Devour jest czymś w rodzaju łyżko-widelca. Kolejną, kolejną rzeczą jest fakt, że jest to dość wygodne, bardzo lekkie, anodyzowane aluminium jest lekkie, naprawdę bardzo lekkie. Oczywiście jeżeli mówimy o Gerberze Devour, jest, jest jeszcze wersja tytanowa, może warto, zawsze warto rozważyć tytan. Jest to niestety oczywiście dużo, dużo droższe. Natomiast jeżeli chodzi o samo aluminium, nie ma się do czego przyczepić. Jest anodyzowane, w związku z czym trzeba zwrócić uwagę na to, że nie można tego myć w zmywarce, aby ta anodyzacja nam nie zeszła. Cały zestaw jest dość zgrabnie zaprojektowany, bardzo ładnie wygląda. Nie jest to coś, na co bym zwracał jakąś wielką uwagę, jednak zawsze fajnie obcować z rzeczami, które są fajne. W zestawie brakuje noża. Tutaj Gerber rozwiązał częściowo ten problem za pomocą tego ząbkowanego ostrza. Inną kwestią jest trochę fakt, że zarówno nasza łyżka, jak i widelec mają gładkie krawędzie po obu stronach, a fakt, że są wykonane z metalu, powoduje, że łatwo nimi kroić, kroić miękką żywność, którą, która jest już gotowa do spożycia, to znaczy nie, nie potrzeba się jakoś bardzo wysilać, żeby to przeciąć. Warto jednak oczywiście zauważyć, że noża jako takiego w tym zestawie nie ma. Ostatni element naszej układanki, czyli ten tak zwany multitool od Gerbera, kawałek stalowej blachy stworzonej w taki sposób, aby pełniło wiele funkcji, wydaje mi się troszeczkę przekombinowany, to znaczy fakt, że mamy takie narzędzie, oczywiście powoduje, że możemy go użyć. Nie jest to jakoś bardzo użyteczne, ponieważ używanie takiego kawałka blachy jest średnio wygodne. Natomiast nie mając żadnego innego, lepsze jest właśnie takie niż żadne. Ten element, który służy nam do rozcinania opakowań, używałem sporadycznie, bardzo rzadko.
E, działać działa, jest to ostre i jest, e, i nadaje się oczywiście otwieracz do puszek, bardzo niewygodny do otwierania, ale również działa. E, tutaj Gerber wymyślił bardzo fajną rzecz, właśnie tą obieraczkę do warzyw. Jeżeli ktoś zamierza obierać warzywa w środku lasu, to, to, to działa i mm, sprawdza się. Oczywiście nadal nie jest to wygodna rzecz z tego względu, że jeżeli będziemy to trzymać i walczyć z tym, to te ostre elementy po drugiej stronie będą nam przynajmniej zawadzać. O, ostatnią wadą uznałbym nie najwygodniejsze składanie. Jeżeli chodzi o rozkładanie, jest to dość łatwe, wystarczy wy-, wyciągnąć kciukiem nasz multitool i całość się rozkłada. Natomiast jeżeli chodzi o proces odwrotny, trzeba się tutaj troszeczkę nagimnastykować, żeby to wsunąć w jakiś taki sposób skuteczny i nie pokaleczyć sobie dłoń, dłoni o ten haczyk tutaj, który mamy w tym multitoolu. Trzeba na to uważać. Jednak po odrobinie wprawy możemy to robić <laughs> bez uszczerbku na zdrowiu. Podsumowując, Gerber stworzył bardzo ciekawy zestaw, zestaw, którego zdecydowanie częściej używałem poza kamerą. Zestaw, który pozwala nam przygotowywać posiłki nieco bardziej złożone niż liofilizaty, które należy, które wystarczy zalać wodą. Bardzo go lubię, nie jest idealny, nie jest to nic wybitnego, natomiast działa, yy, i wydaje mi się całkiem ok. I teraz standardowo, jak dla tego typu materiałów, skonfrontujmy nasz, y, opis naszego Gerbera ComplEAT, czyli Cook It Clean Tong. Tak, z tego pochodzi ten skrót. Y, z realiami zobaczymy, czy tutaj nam bardzo naściemniano, ale widzę, że jest mała szansa na ściemę z tego względu, że opis nie jest jakoś bardzo długi, co trochę dziwi, jeżeli <laughs> chodzi o produkty amerykańskiej marki. Zestaw narzędzi wykonanych z anodyzowanego aluminium w dwóch kolorach. Szpatułka wykonana z silikonu spożywczego. W zestawie łyżka, widelec, szpatułka, obieraczka, otwieracz do kapsli, otwieracz do puszek, obieraczka do warzyw. Po złożeniu na przykład łyżki i szpatułki możemy zbudować w pełni zintegrowane szczypce. Tak, to wszystko się zgadza. Długość całkowita naszego zestawu to sto dziewięćdziesiąt siedem milimetrów, czyli niecałe dwadzieścia centymetrów. Waga to siedemdziesiąt przecinek dziewięć grama. Materiały anodyzowane aluminium i silikon spożywczy. Ilość narzędzi dziesięć. Jak widać, można zrobić krótki opis i nie wymyślać koła na nowo. Po prostu jest to zestaw pewnych narzędzi służących do pewnego celu i nie ma tutaj powodu, aby się jakoś szczególnie na ten temat rozpisywać. Zestaw Gerbera uznaję za całkiem ciekawy, całkiem fajny i użyteczny, nie jakiś bardzo wybitny, ale, e, przydatny i działający.